Młoda kobieta po raz pierwszy gościła u siebie rodzinę męża, teściową, ciotkę z wujkiem oraz siostrę męża z jej mężem. Przygotowywała się z takim zapałem, że serce się radowało. Bardzo się starała. Chciała, żeby wszystko było idealnie. Stół nakryła śnieżno-białym lnianym obrusem, jeszcze po babci, haftowanym ręcznie. Jak talizman z dawnych lat. Z kredensu wyjęła rodzinny serwis, ten z porcelany z Ćmielowa, co to się go wyciąga tylko na święta. Upiekła karpia z warzywami, ułożyła na eleganckim półmisku czerwoną ikrę, pierwszy raz w życiu kupiła, specjalnie na tę okazję. Cytrynę pokroiła jak jubiler, w cienkie plasterki z nacięciem. Pokroiła hojnie domową pieczeń i wędzoną szynkę w zaprzyjaźnionej masarni. Zrobiła pierogi z mięsem, z kapustą, z grzybami i nawet z dorszem. A z piwnicy przyniosła słoik marnowanych borowików, jeszcze z jesiennych zbiorów. Gorące ziemniaki w mundurkach przełożyła do starego żeliwnego garnka po babci i postawiła na samym środku stołu, na haftowanym ręczniku z kaliną. A na deser miodowniki, serniczki, keks, ciasteczka. Wszystko domowe, pachnące. Rodzina przyszła, usiedli, zjedli do syta. Karp zniknął, szynka też. Pierogów nie zostało ani sztuki. Wszystko popili domową nalewką z pigwy, a pierogów jeszcze nasypali na wynos dla dzieci. A potem, a potem zaczęli wzdychać. Nie jej, tylko do męża, albo do sąsiadów, albo do wspólnych znajomych. Mówili, że synowa na uroczysty obiad ziemniaki w mundurkach podała. I co najdziwniejsze, nie skłamali ani słowem. Bo ziemniaki były? Były, prawda, ale o reszcie, o ikrze, o pierogach, o grzybach, o nalewce ani słowa. Przełknęli w milczeniu, a zapamiętali tylko te ziemniaki. I tak to bywa. Wszystko zjedzą, a potem przedstawią cię jako skąpą i bez serca. Bo ziemniaki to niby symbol lekceważenia, a nie gościnności. I nie sposób się wytłumaczyć, bo przecież one faktycznie były na stole. Od tej pory, gdy widzi się z rodziną, jest skromnie. Herbatka, bez cukru, w zwykłych kubkach, bo cukier niezdrowy, a pierogi nie są fit. Przyszli na herbatę? Proszę bardzo. Wypili? Chwała Bogu. Chcecie, to sobie mówcie, co chcecie, bo pierogi są dla tych, którzy potrafią docenić. A tym, co pamiętają tylko ziemniaki, niech mają ziemniaki, żeby się nie rozczarowali i nie zapomnieli, od czego zaczynali.